Siemanko, witam was wszystkich serdecznie na moim kanale Retro Komora, ja nazywam się Leszek, a dzisiaj taki króciutki materialik. Chciałem zaprezentować głośniczki, które udało mi się kupić na naszym targu tutaj w mieście za całe 10 zł. Są to głośniczki do komputera, które miały pierwotnie wylądować w moim Windows 98, w tym retro PC-cie, bo on jest bez głośniczków, a one kolorystycznie też no po prostu będą by pasowały, ale pogrywam sobie właśnie tutaj w Giana Sister, w tą zremasterowaną wersję z 2016 roku. Tak sobie odpaliłem, nie? I po prostu sobie tu pykałem, tak, nie? I nagle tutaj napisał do mnie kolega Piotr z Alfa Retro Mega, którego serdecznie pozdrawiam i zapraszam też do niego na kanał, na jego materiały. Z tego co wiem, niebawem też u niego coś nowego się pojawi, także proszę obserwować i kanał jest warty polecenia. No i wysłałem mu też prywatnie na WhatsAppie te głośniczki, żeby zobaczył i mówi, że fajne, nie? I fajnie by było, jakbym mu coś w sumie, jakbym jakąś przedstawił, delikatną recenzję zrobił tych głośniczków, jak one grają i tak dalej, nie? Ja mu wysłałem prywatnie, a tutaj zrobię już dla wszystkich na kanał, jak to wygląda, co to za głośniczki, jak grają, czy warto takie coś podłączyć. Myślę, że tak. Jak już tam sobie w tle słyszycie, one sobie cykają. Zrobimy krótki jakiś taki gameplayik z tej właśnie Giany, żeby nie było zbyt maratonicznie, jak to u mnie bywa na kanale. Dobra, ja zaraz wam przedstawiam te głośniki. Zatrzymuję, obracam, ustawiam i zaczynamy. Zapraszam. Dobra, więc jestem, uruchomiłem sobie tutaj właśnie Gianę. Znaczy w sumie pogrywam sobie, ale nie Giana jest dzisiejszym tematem naszego materiału, tylko głośniczki, które udało mi się kupić za 10 zł. Wy ich nie widzieliście. Głośniczki nazywają się Wave albo Wave Master. Powiedzmy, że Wave Master 2010. Załóżmy, że one są z 2010 roku. Powiedzmy, że są, no, to nie wiem, no. Może są, może nie są, nie wiem. W produkcji wiadomo jakiej, chińskiej. Z tyłu tutaj z tyłu na głośniczku, czekajcie, ja się tutaj pójdę z tej strony. Z tyłu na głośniczku mamy specyfikację całą, wiadomo, Made in China Town. Jakby ktoś sobie chciał Zobaczyć, co one tutaj mogą. Taki mają design. Myślę, że ładny. Myślę, że posłużą właśnie tutaj, żeby sobie pograć na Amidze. Do też jakichś tam gameplay różnych. Mamy tu też możliwość podłączenia słuchawek. Damy sobie głośniej. Nie będę dawał zbyt głośno, nie? Bo was to będzie zagłuszało. Myślę, że tak wystarczy. Dobra, ja sobie to ustawię i zagramy sobie partyjkę. Czekajcie chwilę, moment. Dobra, nie wiem, czy nie jest zbyt głośno. Jak to widzicie, trochę pod kątem, ale to... Dobra. Zaczynamy. Nie będzie materiał zbyt długi. Nie chcę się tutaj nie wiadomo jak rozgrywać. Giankę. Jest to poprawiona wersja z 2016 roku. Kultowa i ponadczasowa gra moim zdaniem. Znałem tą grę, chyba znają wszyscy. Nie trzeba naprawdę jej przedstawiać, ale to tak jak mówię, no nie dzisiaj nie jest tematem gra, tylko tematem są właśnie te dwa zacne głośniki, które zakupiłem za 10 zł. Dobra, tak na szybko. To był fuks. Dobra, koleżko. W ogóle tu jakieś takie jakby oko. Giance fajnie grzywka chodzi. Tej złej siostrze. Tej co lubi psocić. Dobra, ja nie wiem, dlaczego ty nie zbierasz tutaj tego wszystkiego. Dawno nie grałem. W ogóle powiem wam, że pogrywałem sobie w Chaos Engine tutaj. No i utknąłem na drugim świecie. I troszeczkę męczyłem, bo wziąłem sobie za zadanie, że chcę po prostu to przejść. Taki wkręt. Zobaczymy, jak tutaj mi pójdzie. Dobra, tutaj pójdźmy za ciosem i wtryndolmy się w to coś, w tą kulkę. Nie tak to miało wyglądać, ale dobra, teraz to przeskoczymy. Tak to miało wyglądać. Nie zawsze to wychodzi. A to są początkowe plansze, myślę, że spokojnie się tutaj odzyska arsenał, żeby było prościej, nie?
Dobra, czyli jesteśmy już u pana Smoka. Tutaj pewnie się sklinuję, zanim wskoczę. Nie, jakoś mi się udało. O dziwo. Tutaj mamy też te kuleczki. Dobra, myk, to nie był jakiś tam wielki problem. I lecimy dalej. Jak tam nasz gameplayek? A myślę, że jeszcze chwileczkę. Testing głośników. Fajnie gra na dwa kanały, wy tego może nie wychwycicie. Ale raz na prawy, raz na lewy głośnik. W zależności jakie dźwięki tutaj gierka wydaje. Tutaj też powinienem życie wziąć, jakbym nie zginął. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego, tak? Aj, i uciekły mi. A nie chodzą, ale dobra. Nie będę tam ryzykował. A nie, wziąłem. Tu jeszcze coś będzie. Czas. Jeszcze nie mam tutaj po tym, żeby chodzić, wiecie, po... Dobra, tą piwnicę sobie darujemy. To szkoda czasu. Lecimy tak na szybko, nie? Wiecie. Ile tam żyć? Dwa, nie? Grać? Grać dalej? Dobra. Jak tak mówicie. Do skuchy. Ach. Wiedziałem. Wiedziałem, że w tej planszy poniosę klęskę. Nie no, ogólnie zachodzę tutaj o wiele dalej. Tylko po prostu nie przykładam się do tego. A grałem w to z 2 lata temu. Albo i więcej. Dobra, poleciały sobie posojady. I akurat do smoka. Ale to tak na szybkiego, wiecie o co chodzi, nie? No tu by się przydały te strzały, nie?
Ach, nie udało się. Dobra, nie będę się tutaj za bardzo rozgrywał i też chciałem tylko, żeby był taki krótki materiał odnośnie testu głośniczków i design i ich specyfikacji i producenta, którego nie wiem, kto to wyprodukował, może ktoś będzie wiedział, to jakiś komentarz. A nuż, może ktoś takie głośniczki kiedyś miał, a może jeszcze ktoś takie głośniczki ma i dalej z nich korzysta. To w sumie nie są aż tak stare, mają tylko 14 lat. Jak licząc na to, że byłyby to głośniczki z 2010 roku. Dobra, to dzisiaj wszystko w tym krótkim materiale. No i co? Zapraszam na kolejne na moim kanale, na nowe, które się pojawią niebawem, na stare, których nie widzieliście. I co? Trzymajcie się. Cześć.